Cześć! Dzisiaj jest z nami Sparta M osiem T B, czyli elektryczny rower na pasku zębatym wspomagany silnikiem Boscha. Jest to przedstawiciel kategorii e-trekkingów, czyli taki uniwersalny rower, który nadaje się zarówno do wycieczkowej, rekreacyjnej jazdy w mieście, poza miastem, jak również do codziennych dojazdów do pracy. Jak przystało na rower rekreacyjny, jest to sprzęt bardzo komfortowy. Zarówno sylwetka, pozycja ciała na tym rowerze jest wygodna, jak również szereg zabiegów, które producent zastosował, sprawiają, że ten rower też dobrze tłumi nierówności. Zacznijmy od pozycji. Na tym rowerze siedzi się w zrelaksowanej, wyprostowanej, e, sylwetce. Jest to bardzo komfortowe na jakąś dłuższą wycieczkę, kiedy zamierzamy na przykład w weekend pojechać na parę godzin z rodziną czy przyjaciółmi na jakiś wypad za miasto. E, mamy tutaj bardzo wygodną kierownicę typu jaskółka, która jest zgięta do nas. E, dzięki temu dłonie komfortowo spoczywają, e, na kierownicy, a dodatkowo, jeżeli chcemy sobie dopasować do swojego, e, ciała, do swoich potrzeb wysokość tej kierownicy, to producent przewidział możliwość takiej regulacji za pomocą specjalnego regulowanego wspornika kierownicy. E, także sylwetka ciała może być jeszcze dostosowana do indywidualnych potrzeb i generalnie jest taka właśnie mocno zrelaksowana, raczej wyprostowana. E, jeżeli chodzi o komfort w aspekcie tłumienia drgań, tłumienia nierówności, to ten rower ma kilka rzeczy, które wpływają na dobre amortyzowanie, e, po prostu tego, po czym jedziemy, nawierzchni, po której się poruszamy. E, I to wszystko zaczyna się od kół. Tutaj są duże dwudziestoośmiocalowe koła wyposażone w dość szerokie opony. E, no i to jakby daje pierwszą porcję takiej naturalnej amortyzacji, ponieważ duże koła sprawnie przetaczają się przez nierówności, przez jakąś kostkę brukową, jakieś większe kamyki na szutrowej drodze, czy dziury na jakiejś polnej ścieżce, e, którą możemy tym rowerem odwiedzić. E, dalej mamy oczywiście amortyzator. E, jest to <clears throat> model o niewielkim skoku, jednak do tego roweru, y, absolutnie wystarczający. On również daje sporą ulgę naszym dłoniom, kiedy jedziemy po dziurach i wyraźnie czuć w trakcie jazdy, że po prostu zapewnia spory komfort. Jeżeli chodzi o tył roweru, mamy bardzo miękkie siodło. One samo w sobie daje dużą porcję amortyzacji, które dodatkowo wsparto jeszcze amortyzowanym wspornikiem siodełka. To wszystko sprawia, że tym rowerem po prostu jedzie się wygodnie. Zarówno pozycja jest taka niezobowiązująca i nie męcząca naszych pleców, jak również ten rower po prostu płynie przez jakieś większe dziury. To wszystko sprawia, że czy zamierzamy wybrać się na kawę ze znajomymi, czy na przykład pojechać sobie na jakąś większą weekendową wycieczkę, czy po prostu dojechać do pracy, to z pewnością zrobimy to komfortowo, zrelaksowani, niezmęczeni, po prostu tacy świezi i niewytelepani, niewymęczeni przez jazdę rowerem.
Jak przystało na rower elektryczny, Sparta M osiem T B to taki sprzęt, na którym możemy pojechać szybciej, więcej i dalej oraz mniej się zmęczymy, bo taka właśnie jest idea sprzętu, które zapewniają nam dodatkowe wspomaganie. I teraz przejdziemy do tego właśnie, jakie wspomaganie jest w naszym testowym modelu. Mamy tutaj silnik Bosch Active Line Plus o momencie obrotowym pięćdziesiąt niutonometrów. I to jest e, wspomaganie, które oczywiście załącza się wtedy, kiedy pedałujemy. W ogóle taka jest idea rowerów elektrycznych, że wspomaganie działa wtedy, kiedy pedałujemy. Także my musimy kręcić, żeby e, silnik podawał nam moc. Jako użytkownicy możemy wybierać jeden z dostępnych czterech trybów wspomagania, ale przyznam się szczerze, że najbardziej kuszące i najczęściej używane są te dwa najmocniejsze, no bo tak naprawdę miłe jest to, kiedy czujemy tego kopa, a tego kopa czuć właśnie w tych dwóch najmocniejszych trybach. No i teraz zasięg tego roweru oczywiście różni się od tego, jak mocnego wspomagania używamy. W tym najbardziej ekonomicznym jesteśmy w stanie przejechać na nim około stu pięćdziesięciu kilometrów w sprzyjających warunkach. Natomiast jeżeli używamy trybu turbo, a wierzcie mi, że właśnie tego będziecie używali, no to ten zasięg wynosi około sześćdziesiąt kilometrów, co jest wynikiem całkiem w porządku, dlatego że przecież jeżeli pojedziecie na jakąś rekreacyjną wyprawę, wycieczkę pod miasto, czy na przykład będziecie tym rowerem dojeżdżali do pracy, no to spokojnie to sześćdziesiąt kilometrów jest wynikiem, czy też wartością wystarczającą. Całą obsługę naszego wspomagania wykonuje się za pomocą sterownika Bosch Intuiva, który znajduje się na kierownicy. Tutaj na środku mamy wyświetlacz z guzikami, a pod lewą dłonią mamy taki specjalny kontroler, którym możemy przełączać się pomiędzy trybami wspomagania, ewentualnie pomiędzy kolejnymi ekranami licznika. No i ten licznik, czy też sterownik właśnie ma dwie funkcje. Po pierwsze służy do obsługi naszego wspomagania, naszego silnika, do włączania świateł oraz ma klasyczne funkcje licznika rowerowego, czyli dane o prędkości, dystansie, zegarek, przebieg, wszystko to, co potrzebujemy znać w trakcie jazdy. I teraz ważna kwestia. Przepisy regulują, że wspomaganie silnikiem elektrycznym może w rowerach działać do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. W praktyce nasza testowa Sparta podaje moc do około dwudziestu sześciu i pół do dwudziestu siedmiu kilometrów na godzinę. To jest bardzo fajną informacją, bo po prostu możemy nim jechać szybciej. A fakty są takie, że kiedy wspomaganie się odłącza, to napęd nie stawia dużego oporu i kręcenie z prędkością dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć na godzinę nadal przychodzi całkiem sprawnie. A takie wartości będziecie osiągać chociażby wtedy, kiedy będzie Wam mocno wiało w plecy. E, oczywiście to nie jest sprzęt do jakiejś super szybkiej jazdy i nie jest to rower sportowy. E, jeżeli będziecie na nim jeździli na wycieczki, to właśnie będziecie poruszali się w tym zakresie dwadzieścia dwadzieścia osiem na godzinę i w tych prędkościach Sparta czuje się dobrze i komfortowo. Kilka słów należy się też samej ramie. To oczywiście aluminiowa konstrukcja, w której zgrabnie i estetycznie ukryto baterię oraz silnik. Są one po prostu zintegrowane z ramą. Sam silnik znajduje się na dole w okolicach suportu, w okolicach pedałów. Natomiast zintegrowany akumulator o pojemności pięćset watogodzin jest ukryty tutaj w dolnej rurze.
No i co ważne, ładowanie nie trwa długo. Producent dostarcza w komplecie szybką ładowarkę, która jest w stanie napełnić wyczerpaną baterię w trzy i pół godziny. Jeżeli chodzi o estetykę, jeszcze słowo o przewodach hamulcowych, linkach oraz kablach. One biegną wewnątrz ramy, czyni ten rower bardziej prestiżowym, po prostu ładnym. Czas przejść do napędu tego roweru, bo oczywiście mamy tutaj silnik, który nas wspomaga, ale nadal musimy zmieniać biegi, jak jedziemy szybciej oraz je redukować, kiedy jedziemy wolniej. No i tutaj mamy ośmiobiegową piastę planetarną Shimano Nexus, która e, zmienia biegi w jej wnętrzu, a do obsługi piasty planetarnej służy obrotowa manetka, którą wygodnie i intuicyjnie za pomocą przekręcania e, zmienia się biegi. Jej charakterystyka pracy jest taka, że musimy oczywiście odpuścić na chwilę pedałowanie, kiedy zmieniamy bieg, więc w trakcie przyspieszania wspomaganie działa. Kiedy zmieniamy bieg, musimy, tak jak sprzęgło w samochodzie, tak naprawdę na chwileczkę odpuścić gaz. Kiedy zmienimy bieg, znowu jedziemy. Jest to wygodne i nie przeszkadza w trakcie jazdy. A jest tutaj mała ciekawostka, bo ten rower nie ma klasycznego napędu łańcuchowego, tylko wyposażono go w pasek zębaty. Dokładnie jest to pasek Gates Carbon Drive T D X, najwyższy w serii tego producenta. I jest to bardzo fajne rozwiązanie, które pasuje do takiego rekreacyjnego, rekreacyjno-miejskiego charakteru tego roweru, ponieważ jest to rozwiązanie, które jest czystsze, bardziej ciche, cechuje się też lepszą kulturą pracy, taką mniejszą jakby komplikacją serwisową, no i znacznie dłuższą żywotnością niż klasyczny napęd łańcuchowy. Jak najbardziej zaliczamy to in plus do tego roweru, szczególnie jeżeli zamierzacie nim jeździć więcej niż tylko w weekendy i używać go na przykład również jako środek codziennego transportu. Nasza testowa Sparta to rower, który jest bezpieczny, stabilny, po prostu taki przyjazny w prowadzeniu i również tego obrazu dopełniają hamulce. Są to hydrauliczne hamulce tarczowe, które akurat fabrycznie mają takie ustawienie podobne jak w motocyklu, ponieważ prawy hamulec odpowiada, prawa klamka hamulcowa odpowiada za hamowanie przednim hamulcem, natomiast lewa klamka hamulcowa za hamowanie tylnym hamulcem. Oczywiście można to przełożyć, natomiast mówię, jak rower zostaje fabrycznie poskładany. I to są hamulce, które myślę, że spodobają się osobom początkującym. One nawet kiedy mocno naciśniemy klamki, nie stawiają e, roweru dęba. Rower nie, nie staje nagle w miejscu, nie są to hamulce typu brzytwa. One po prostu sprawnie, dobrze hamują, natomiast nie spowodują, że niedoświadczeni rajderzy nagle spadną z tego roweru podczas hamowania czy przelecą przez kierownicę. Oczywiście można zablokować tutaj koło, ale do tego trzeba użyć bardzo dużo siły i taka kultura pracy myślę, że spodoba się większości rekreacyjnych użytkowników.
No i słowo jeszcze o kołach. To są wytrzymałe koła oparte o dwukomorowe obręcze, mają też takie oczkowane otwory na szprychy oraz w ogóle grubsze szprychy niż w standardowych rowerach. To sprawia, że tym rowerem możecie śmiało tłuc się po największych dziurach, po jakichś kostkach brukowych i wszystkim, co spotkacie na swojej drodze. Ja specjalnie przegoniłem ten rower po takich różnych wertepach i absolutnie nic się z tymi kołami nie dzieje. No i podobnie z oponami. To są opony Schwalbe Road Cruiser, które mają dodatkowo zastosowaną wkładkę antyprzebiciową. Szybkie, fajne do miasta, fajne na jakieś takie twardsze, szutrowe drogi, ale wtedy, kiedy jest sucho, na, na błocie nie będą sobie raczej radziły. I to jest opona, której możemy zaufać. Ona z pewnością nas nie zawiedzie. To są wytrzymałe na przebicia, na przecięcia, na, na, na defekty opony. Jak przystało na rower rekreacyjny, rower, który ma nam służyć też na co dzień, Spartę wyposażono we wszelkie takie potrzebne dodatki. Mamy tutaj oświetlenie, które jest zasilane z baterii, włączane z poziomu naszego komputerka, o tym już mówiłem. Mamy tutaj błotniki, bardzo stabilną stopkę, tak zwaną nóżkę, bagażnik, który udźwignie dwadzieścia pięć kilogramów, dzwonek. Jest to po prostu gotowy rower do jazdy. Dla kogo jest ten rower? Cóż, myślę, że już sobie sporo o tym powiedzieliśmy, ale to po prostu idealny sprzęt do rekreacyjnych wycieczek dla tych osób, które chcą pojechać na kawę, pojechać na wycieczkę, pojechać na jakąś nawet dłuższą wyprawę i po prostu się nie męczyć, pojechać dalej, zwiększyć zasięg swojej wycieczki i żeby to wszystko odbywało się w komforcie, bez nadmiernego męczenia się. I dodatkowo jak najbardziej polecamy ten sprzęt również do jazdy miejskiej. On ma kilka cech roweru miejskiego, szczególnie właśnie takie szerokie, masywne siodełko, które nadaje się idealnie do jazdy w normalnych spodniach, jak również wbudowaną blokadę tylnego koła, która zapobiega kradzieży roweru, czy na przykład wielobiegowa piasta planetarna z napędem z paskiem zębatym, która po prostu jest odpowiednia do takiego czystego miejskiego eksploatowania roweru. Myślę, że o Sparcie M osiem T B wiecie już całkiem sporo, a jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam Was na stronę internetową polskiego dystrybutora, czyli na rowery stylowe kropka p l. Jeżeli podobało Ci się to wideo, pamiętaj, aby zostawić kciuk w górze, a aby być na bieżąco z naszymi materiałami, zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie. Do zobaczenia!